Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie strzelce w horoskopie tygodniowym od piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Strzelce, horoskop tygodniowy, piętnastego do dwudziestego pierwszego stycznia. Jakieś rady, wskazówki dla strzelców. Strzelce. Ale się będzie działo, kochane strzelce. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Król Buław. To jest człowiek temperamentny, charyzmatyczny, który się nie boi wyzwań, który odważnie sięga po swoje. Bardzo często jest to mężczyzna z przeszłości, ale niekoniecznie. Zawsze jednak jest to mężczyzna, który się bardzo mocno podoba. I taki człowiek pojawia się albo aktywuje swoje działania względem Was w tym tygodniu, ale również to Wy możecie być widziane przez kogoś jako tak, taki właśnie mężczyzna, temperamenty, charyzmatyczny, który się bardzo, bardzo mocno podoba. Co Wam może poprzeszkadzać? Karta maga i karta sprawiedliwości. Jakiś znowuż tutaj mag, który może mówić o osobie, która jest troszkę takim kłamczuszkiem, manipulantem. Także zwracamy na to uwagę, żeby nie dać się zmanipulować, oszukać. No bo przez, ta, przez taką właśnie osobę karta sprawiedliwości możecie nie pogodzić się z, z różnymi doświadczeniami, nie rozliczyć się z przeszłością, nie podsumować i nie doprowadzić do jakichś legalizacji, które mają szansę przy Was być i się właśnie zrealizować w tym tygodniu. Ale również karty pokazują, żebyście absolutnie wierzyły w siebie, kochane strzelce, ponieważ jesteście i będziecie mistrzem i mistrzynią w swoim fachu, w swojej dziedzinie. Macie wszystkie narzędzia w dłoniach, żeby osiągać sukcesy. Tylko musicie rozliczyć się, pogodzić z różnymi trudnościami, podsumować i iść do przodu. Karta Rada ósemka denarów. Powolutku, cegiełka po cegiełce, dzień po dniu budujcie swój sukces, a naprawdę dojdziecie do wielkich rzeczy. To, co nieuniknione i wynik, karta siły i karta sądu ostatecznego. Nieuniknione jest to, że będziecie miały moc, energię, siłę, żeby ujarzmiać wszelkie negatywy, wszelkie przeciwności, wszelkie temperamenty, ale również nie powielajcie starych błędów, starych schematów działań, nie idźcie dawno wytreptaną ścieżką, idźcie w nowe. Sąd ostateczny mówi o tym, że trzeba się wyzwolić z różnych trudności, blokad, ograniczeń, uzależnień, nałogów, toksycznych relacji, toksycznych kwestii, jakichś stanów lękowych, depresyjnych, ze wszystkiego tego, co ściąga w dół, nie pozwala iść do przodu. Wyzwolić się, uwolnić, katarzis. Bardzo polecam terapię, ale równocześnie możecie stosować techniki relaksacyjne, mindfulness, jogę, medytację, żeby troszkę uspokoić nerwy, uspokoić emocje. No i na dokładkę As Buław, niesamowite zmiany, zmiana o sto osiemdziesiąt stopni. As Buław to jest temperament, charyzma, dynamika, będzie się dużo działo, ale również będziecie się bardzo mocno podobać, będzie przyciąganie fizyczne, seksualne, osobowościowe, ale ktoś również może Wam się bardzo mocno spodobać. Także zmiany pełną parą. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.